Marek Reinsch, witam i zapraszam w kolejnym odcinku. Dzisiaj DeLorean bez stali nierdzewnej. Chyba pierwszy taki odcinek na polskim YouTubie, a mianowicie DeLorean i co ma pod sobą. Część paneli jest już usunięta. Jedyne co zostało ze stali nierdzewnej to drzwi, ponieważ w dzisiejszym odcinku zabieram się za skanowanie dachu, który muszę wymienić, ponieważ część karoserii, czyli włókna szklanego, zawiera w sobie dach wzmocniony star- stalą zwykłą czarną i niestety uległo to um, korozji na przestrzeni lat i jest to pospolitą praktyką, aby wymienić taką rzecz na dach, um, to wzmocnienie z nierdzewki. Jako że taki kit, um, taki gotowiec, ala gotowiec, który tak naprawdę wymaga wiele poprawek, kosztuje około dwóch i pół tysiąca dolarów, to postanowiłem zrobić to samemu, ponieważ mamy narzędzia, czyli nasz skaner trzy D i zaprojektujemy to sobie idealnie i będzie to pasowało bez żadnych tam przeróbek, tak? Ale żeby tego dokonać odpowiednio, musimy porobić skany na poszczególnych etapach, czyli etap, w którym mam właśnie drzwi, jeszcze tutaj nałożę ten, ten tak zwany T-panel, który jest na środku, który też jest ze stali nierdzewnej, to zeskanujemy i później kolejne warstwy, ściągniemy drzwi, zeskanujemy sam ten dach, później odkleimy ten dach i zeskanujemy jeszcze raz, zaprojektujemy i wyślemy, żeby nam to wszystko ładnie pogięli i później będziemy to montować. To raczej nie wszystko będzie w tym odcinku, ale wszystko wyjaśnię w dalszej części odcinka. To co? Zapraszam! Zanim przejdziemy do bliższych ujęć auta, z góry przepraszam jeszcze raz za gimbala. Jesteśmy klasycznie na obiektywie szerokokątnym, żebym mógł Wam pokazać więcej auta. Jesteśmy w ciasnym pomieszczeniu, znaczy ciasnym. Ten garaż nie jest aż tak ciasny, no ale mamy trochę ograniczoną powierzchnię, więc lepiej być na szerokokątnym. No ale jedziemy. Błotniki, maska, zderzak z przodu ściągnięte. Było tutaj trochę zabawy, ponieważ żeby ściągnąć błotnik, śruby są nie tylko tutaj z góry, ale jest też kilka tutaj od spodu. A żeby odkręcić to od spodu, trzeba było ściągnąć tutaj plastikowy próg. Akurat ten po prawej stronie już miałem ściągnięty, ale po lewej stronie jeszcze nie miałem, ale była powtórka z rozrywki, mianowicie e, Powszechnie używane w DeLoreanie są takie jakby nitowane nakrętki, czyli nawiercamy włókno szklane, wsuwamy taką, taki nit z gwintem, następnie używamy do tego urządzenia, tam pistoletu, żeby to rozczapierzyć i to się trzyma w tym włóknie, no i mamy gwint. Z tego, co mi się wydaje, jest to coś raczej jakiś stop aluminium prawdopodobnie, ponieważ same nakrętki nie korodują, ale pięknie korodują śruby w nich, które są pewnie niklowane albo cynkowane. No i jeśli wejdzie tam woda, to jest to piękna korozja z powodu e, e, reakcji galwanicznej, tak? No, te materiały się nie lubią i ktoś nie dopatrzył i mamy taką historię. Więc e, próg, no dużo było, musiałem całe auto podnosić, cały bok, e, następnie rozwiercać te śruby tak i wykrętakiem wyciągać. Część się łamała, więc e, no, trzeba było, że sam próg mogłem ściągnąć, no ale teraz będzie zabawa, żeby te śruby powyciągać i niestety część z tych pewnie e, nitonakrętek będę musiał um, albo wbić i coś i wymienić na coś no, nowego, tak żeby ten próg się trzymał. Sama historia, jak mówiłem, z lewej i z prawej. E, z prawej już miałem to ściągnięte z Anglii, ponieważ błotnik ściągałem, gdy ten tylny błotnik ściągałem, gdy projektowaliśmy filtr powietrza, tak, tam z tyłu mamy wlot powietrza, tak ładnie e, zrobiony. E, co można tutaj jeszcze wspomnieć? E, pełno tutaj właśnie otworów, gdzie mamy te wspomniane nity z gwintami, a na nich znajdowały się pełno takich podkładek. Podkładek w kształcie U, ponieważ one dystansowały właśnie błotnik, aby go trochę podnieść, żeby ładnie schodził się z maską. Tutaj mamy też moje tymczasowe zawiasy wykonane z właśnie też z nierdzewki. Oryginalne były stalowe, ale gdy auto do mnie przyszło, to e, trzpień, który był w środku, po prostu zardzewiał tak, że gdy też chyba w Kalifornii próbowali otworzyć tą maskę, żeby dobrać się do pompy paliwa, żeby wyczyścić bak, to niestety złamali je w połowie, żeby otworzyć maskę oba. Także musiałem e, szybko działać, więc postanowiłem e, wykonać je samemu, bo chyba taki zestaw kosztował chyba siedemdziesiąt siedemdziesiąt funtów, tak mi się wydaje, albo nawet więcej. Pokażę Wam na ekranie po prostu, ile coś takiego kosztowało. A mnie to kosztowało dużo, dużo mniej. Wykonałem ich dosyć sporo, więc coś się zwróci. Ok, czyli przód mamy ściągnięty. Tutaj mamy taką gąbkę jakby stwardniałą. Była pomalowana jakąś taką czarną farbą, która bardzo się kruszy, więc to będziemy musieli zeskrobać i może to też maźniemy. Można znaleźć teraz w sprzedaży, są też te takie, no to już nie jest taka gąbka, taka twarda, tylko bardziej miękka. Także produkuje to jeden gościu w Niemczech i ludzie to wymieniają. My tego raczej nie będziemy wymieniać. To, co możemy, to tutaj podkleimy jakimś wypełniaczem, tak? I tą wierzchnią warstwę po prostu zerwiemy i maźniemy czymś, żeby to jakoś nie chłonęło wody. Nie wydaje mi się, że to chłonie. Wiązka, raczej większość konektorów do wymiany, bo lampy będziemy zmieniać pod już bardziej nowoczesne, tak? Ok. Przechodzimy do tyłu. Tutaj mamy ogólnie takie jakby uszczelki na błotnikach. Na dachu mamy już kropki do skanowania. No i tutaj muszę Wam niestety pokazać, że mamy małą, małe zgięcie na tym dachu, ponieważ pewnego wietrznego dnia, gdy miałem ściągnięty pokrowiec, niestety, a nie przymocowaną, nie przymocowany ten panel na śrubach tutaj od tej strony. Ja chyba miałem go, ale te śruby po prostu wypadły. Zerwało mi to i uderzyło to w ścianę domu i trochę to się pogięło, ale nie jest to jakieś duże uszkodzenie, więc wystarczy to podgiąć w drugą stronę i później to ładnie wystukamy młoteczkiem ten rant, a gdy przeszlifujemy papierem już tą jedną stronę, to wszystko powinno być ok. I teraz tak, tylne błotniki oba też ściągnięte. Tutaj mamy część, która jest przymocowana do karoserii, to jest część zamków, mamy to z tyłu i również z przodu. Tak, tutaj jak otworzę, no to wszystko się wyjaśnia, tak, co to jest. To jest po prostu te trzpienie, tak, które trzymają, tutaj akurat z przodu jest wykręcony, bo drzwi się ciężko zamykały, ale jest to po prostu wzmocnienie, gdy dostaniemy strzała w drzwi. W samych drzwiach też jest tutaj takie ogromne wzmocnienie, dosyć solidne, które ratuje pewnie nam życie w razie uderzenia bocznego. No i tutaj przy silniku się nic nie zmieniło.
Musimy też w końcu wyciąć tą belkę na tył, bo tą starą ramę musieliśmy przyciąć, nie, nie, nie wiem, czy pamiętacie. Ten cały tył jest zaprojektowany tak, tutaj osłona termiczna zderzaka i e, jeszcze musimy dorzucić tą osłonę termiczną między tłumikiem a paskiem od alternatora. No dobra, a ja zabieram się za skanowanie, no i zaraz Wam pokażę w następnych ujęciach, jak to etapami wyglądało. Także skany porobione na ten etap, em, mianowicie em, zrobiłem skan z drzwiami zamkniętymi i tutaj tym T-panel na środku. T-panel, ponieważ wygląda jak litera T. Tutaj akurat odwrócone, ale ogólnie T-panel. O to chodzi. Także zeskanowałem ten panel na samochodzie z zamkniętymi drzwiami. Następnie otworzyłem jedne drzwi, zeskanowałem wszystko, zamknąłem te drzwi, otworzyłem drugie drzwi, zeskanowałem wszystko, łącznie też od spodu, czyli tutaj może z tej strony podejdę, pokażę. O, mamy tutaj też e, kropki od spodu i też na samym e, tutaj włóknie. E, jeśli śledzicie kanał już dosyć długo, to wiecie, że wnętrze karoserii mam zeskanowane, także to ładnie połączymy z resztą. Drzwi teraz, e, no nie dzisiaj, ale w weekendzie jest środa, e, ściągnę przy pomocy, mam nadzieję przy pomocy <laughs> kogoś dodatkowego, ponieważ jest to dosyć e, przedsięwzięcie. Może to też nagramy, ale chciałem dokończyć. E, Drzwi ściągniemy. Jak widzicie, mamy tutaj już punkty, także jeśli ściągniemy je, będziemy mogli doskanować w tych miejscach, których nie mogliśmy zobaczyć, a następnie połączymy te wszystkie skany i wszystko będzie idealnie widać na tym jednym skanie. Nawet możemy zrobić taki skan, że mamy drzwi zamknięte i drzwi otwarte i te drzwi pięknie będą tam wypozycjonowane. No właśnie, i to wszystko połączymy z karoserią, którą mam zeskanowaną od środka. I idealnie wtedy będziemy wiedzieli, jaki profil musi mieć tutaj ten sam dach. I oczywiście jak ściągniemy te drzwi, to zeskanujemy jeszcze raz sam dach w tych szparach, gdzie nie miałem dostępu. No i wtedy będziemy mogli wykonać tak zwany ultimate roof, czyli dach doskonały, który będzie wzorcem na budowę i też dystrybucję jakąś tych dachów ode mnie dla innych użytkowników, ponieważ, no jak mówiłem na początku odcinka, te, które są w sprzedaży, kosztują grubą kasę i tak naprawdę nie pasują, bo wszystko to było robione, wiecie, no, mierząc jakąś tam miarką, lepszą czy gorszą, ale nigdy nie pasuje. Tak? W naszym przypadku będzie to skan. Można się kłócić, że każde auto trochę jest unikatowe, bo jest ręcznie robione, ale składała to fabryka, tak? Więc jeśli um, będziemy mieli punkt wyjścia, dodamy tam jakieś, e, jakieś luzy, tak, czyli otwory porobimy trochę większe, żeby była możliwość regulacji. Najchętniej też bym zeskanował e, jeszcze e, dach czyjś inny, może w przyszłości e, będę świadczył jakąś usługę taką właśnie wymianę dachu i wtedy zeskanuję też, żeby mieć punkt odniesienia, czy wszystko pas-, pasuje idealnie. No ale to w przyszłości. Na razie skupiamy się na tym egzemplarzu. Także następne ujęcia już z weekendu, gdy mam jakiegoś pomocnika i ściągamy drzwi. A mianowicie jak to się robi? Jak wiecie, mamy tutaj ten pręt ze stali nierdzewnej, który jest tak zwaną sprężyną, która te drzwi tak naprawdę odpycha do góry. Siłownik, tak, on za dużo tak naprawdę nie daje, on tylko powoduje to, że te drzwi nie lecą od razu do góry, tylko powoli, e, powoli się otwierają, tak? Czyli jak tutaj zamykamy, to nie strzela to nam od razu w twarz, tylko ładnie powoli idzie do góry. Jeśli drzwi się nie otwierają do końca, to znaczy, że trzeba mocniej napiąć właśnie ten pręt. I tego dokonuje się, tego dokonuje się poprzez ten tutaj element. Tutaj jest wejście na imbus i mamy tutaj pełno takich nacięć i żeby to wyregulować, odkręcamy te śruby tutaj, ściągamy to, w tym samym momencie to tutaj trzymamy, żeby się nie przekręciło i napinamy to trochę mocniej, wsadzamy i dzięki temu mamy większe napięcie wstępne na drzwiach i te drzwi się lepiej otwierają. Także jest to bardzo prosta regulacja, ale żeby je ściągnąć, to potrzebujemy otworzyć drzwi, ściągnąć ten tutaj oto siłownik, żeby te drzwi jeszcze bardziej poszły do góry, a następnie jedna osoba z dużą dźwignią trzyma ten imbus, a kolejne, kolejna odkręca, luzujemy to i następnie jesteśmy w stanie odkręcić drzwi tutaj już na zawiasach i je ściągnąć. Z tego co słyszałem, są dosyć ciężkie, więc e, najlepiej mieć dwóch pomocników, żeby taką sprawę ogarnąć. To przenosimy się w przyszłość.
Witam w przyszłości. <laughs> Nie było nas kilka tygodni, także ten odcinek rozciągnął się trochę w czasie. Ale jak widać, nie mamy już drzwi, co oznacza, że kolejny, pra-, kolejny etap prac za nami. Um, potrzebowałem dwóch kolegów, żeby to zrobić. Um, oboje trzymali te drzwi. Um, I wtedy udało mi się odkręcić wszystkie tutaj śruby, zawiasy i e, ściągnęliśmy bezpiecznie e, jedną i drugą stronę. Oczywiście skan już jest porobiony, jeszcze został nam kolejny skan w momencie, gdy ten cały dach usuniemy. No, nie wygląda to zbyt ciekawie, jak widzicie, przednia część dachu jest dosyć mocno skorodowana, nawet, że tak powiem, prawdopodobnie odparzona od włókna szklanego, co z jednej strony jest dobre, bo, bo to się łatwo odklei i nie narażamy się na pęknięcie e, szyby. Tutaj piękna e, korozja galwaniczna też tych śrub. E, tutaj stal nierdzewna, a tutaj śruba ze stali zwykłej, pewnie tam cynkowana czy coś, no ale pięknie to zgniło, no jak sam dach. Tutaj widać trochę lepiej było to zabezpieczone, no ale też tutaj ta woda spływała, bo tutaj był panel dekoracyjny ze stali nierdzewnej, czyli też to jakoś działało na, na korozję tego tutaj panelu. To tutaj nie wygląda źle. I tak samo, no najlepiej też, jak powiem, wygląda ta część tylna. O tym może nie wspominałem, ale jest tutaj cztery, cztery kawałki są. Jest jedna, druga, pod spodem jest trzecia i czwarta część tego dachu, żeby to wszystko ładnie złożyć. Inne rzeczy, dwa konektory na stronę, tak, do drzwi. Tędy wychodziła wiązka elektryczna razem ze swoją uszczelką. Tutaj była taka ramka, która trzymała tą uszczelkę, tak. Niestety <laughs> żadna z tych śrub się nie odkręciła. Wszystkie trzeba było rozwiercać, bo się niestety pourywały. Hmm. I co teraz? Zawiasy też odkręciliśmy. Niestety, znaczy niestety, stety nie było żadnych ofiar. Wszystkie śruby się odkręciły, nic się nie pourywało. Z ciekawostek powiem, że regulacja tych zawiasów jest, że tak powiem, w trzech, w trzech osiach. Mianowicie, jeśli tutaj widzicie, są to otwory owalne i sam ten bloczek w środku, który jest, się przesuwa. Także mamy regulację tutaj przód, tył. Mamy też podkładki, które były z tej strony, czyli mamy też góra, dół, ale mamy też lewo, prawo, bo tutaj też były podkładki. Co ciekawe, każdy z zawiasów miał inną ilość podkładek. Czyli albo ten dach jest lekko pod kątem, albo po prostu, żeby wszystkie panele się ładnie zeszły, to tak to wyregulowano. No.
Jak to złożę wszystko w kadzie, to będę widział, czy jest jakaś odchyłka. I to tak naprawdę jest piękno właśnie skanowa-, skanowania trzy D, że wszystko będzie ładnie widać. I co teraz? Um, już mówiłem, skany mamy porobione. W pierwszej części odcinka Wam pokazywałem z drzwiami, teraz jest bez drzwi, to już jest zrobione. Zrobiliśmy też tutaj od spodu, tak, skan, także to też wszystko mamy. I teraz będę musiał stworzyć tutaj taką konstrukcję drewnianą, którą oprę tutaj o, o ten kanał, o ten tunel, znaczy się, i podeprzemy tutaj e, dach. E, ponieważ gdy usuniemy już e, tą wkładkę ze stali, dach może lekko się, e, że tak powiem, osunąć w dół. Nie spodziewam się zbyt, zbyt dużej zmiany geometrii tutaj, ponieważ e, auto siedzi na ramie. Wszystkie punkty tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wszystkie punkty są zabezpieczone, tak? Wszystko jest przykręcone, więc powinno być to sztywne. Samochód stoi na płaskiej powierzchni, także no, nie, nie obawiam się niczego, ale żeby to nie pracowało, gdy na przykład, nie wiem, będę wchodził do auta, naciskał na podłogę, tak, żeby to nie pracowało, żeby też czasem ta szyba nie pękła, to lepiej ten dach jednak podeprzeć. I tak też zrobimy. I gdy to zrobimy, następnie ściągniemy ten dach, ostatni skan i wtedy zabieramy się za robotę już w, w kadzie. Zaprojektujemy to i będziemy to wysyłać do lokalnej firmy, która jest w stanie to wyciąć laserem, a następnie pogiąć na giętarkach C N C, czyli będzie idealnie tak jak to zaprojektuję w kadzie. Ok, to myślę, że w tym odcinku to już będzie na tyle. Nie będę tego odcinka już przyciągał. Chciałem Wam tylko powiedzieć, że no niestety odcinek się przeciągnął w czasie, bo nie wiem, czy widać, ale mamy trochę więcej oświetlenia. Jest tutaj trochę porządek zrobiony wokół mnie. Przyniosłem sobie tokarkę. Stoi tam ładnie w pomieszczeniu, wszystko jest przygotowane. Także było trochę spraw organizacyjnych, ale teraz powinno być lepiej. Wiem, że obiecuję to w każdym <laughs> odcinku, ale powoli się rozpędzamy. Marek Reinsch. Do zobaczenia w przyszłości.